Jo, siemanko, witam was w moim pierwszym filmie na moim kanale w ogóle. I jest jeszcze z, ze mną Cappuccino, która też nagrywa to.
Siemanko!
Yy, I co tu mamy?
Nie, nie wiem.
Tak to ty mnie nie kamerujesz taki, tak zbytnio.
Wiesz, mi się szybciej kamerowanie od ciebie?
Pa? Jest Wesołe Miasteczko! My chcieliśmy trafić w tamtym odcinku Wesołe Miasteczko, a u mnie na tym się trafiło, no dobra, jest jakiś ludzik, mnie to nie obchodzi i zmienił mi się głos za to, że jesteś...
Ej, no.
To jest ta gra taka jedna i fontanna.
Fontanna! Ja byłam w Wesołym Miasteczku, ale nie...
Byliśmy rok temu, nagrywaliśmy to na twoim kanale, czy na drugim.
Ale ja to wywaliłam.
Ja tu... Ja się tu boję. Ej, tsunami idzie, bo oni tutaj chyba ten...
No to trzeba się spiąć, Jezus.
Trzeba... Aaaa!
Co, ty spadłaś?
Padłam i ja nie wiem co...
A, a co jeśli by... Nie, no na pewno. Albo wulkan, albo lawa. No to jak lawa, to trzeba sześć, wszystko się pali.
No trzeba, bo to się wszystko pali, ale no...
Yy, nie wiem, czy coś ogółem idzie, bo jeszcze nic tu nie słyszę.
To naj... Może tsunami, bo...
Tylko jakaś tsunami.
Wie... Tsunami.
Czemu my zawsze mamy rację, ty?
No właśnie.
<laughs>
Czemu my zawsze mamy rację? Powiedzcie w komentarzach, czemu zawsze mamy rację.
Co to jest? No właśnie, napiszcie w komentarzach.
Mhm. No to ale które mi tsunami idzie?
Gościu się tu wspiął. Czekaj, cicho.
Co ty znowu to słyszysz?
Nie wiem.
Moja siostra jest jakimś denekturikiem.
Denet... Co?
No, denekturikiem.
Kim ja jestem? Denekurikiem?
Tak, jesteś denekturikiem, wiesz.
A, jestem Denekurikiem. No, bardzo...
Leci! Leci!
Leci! Leci!
Leci!
Będziemy musieli zeskakiwać, ale jeszcze nie.
Jezus Maria!
Ale nie teraz, jeszcze nie teraz jest. Dopiero jak... Eee, bo mi się zacina.
Ja teraz!
Ja teraz! Ono, ono, o! No, no, my tu zginiemy, my tu zginiemy. Mam żółte!
No jo, a ja mam zielone.
No właśnie!
Ja, ej, gościu nie przyszedł. Po co tak ten skoczyłeś? Mogłeś to wygrać.
Ej, bo tutaj jakby ludzie tu teraz byli.
No właśnie.
Ej, a Nubek przetrwał, to jest głupie, nie? On tu był i on tu prze... Ej, ile ma... Jaką, jaką masz godzinę?
Ja tam idę, nie wiem.
Bo ja drugą dopiero.
Druga szesnaście już.
Druga dwadzieścia.
Aha, bo ty pierwszy zaczęłaś kamerę.
No, pierwsza i czekałam, aż ty powiesz coś.
Zobaczymy, jak będzie kolejna mapa.
No.
Może to będzie szkoła i ja właśnie zaraz się widzimy. Ja robię cięcie i zaraz się widzimy.
No właśnie, też. Dobra.
Dobra. Jesteśmy.
Są e, wyścigówki.
A, auta! Ja idę do ja idę do fioletowej.
Ej, gościu mi siadł. A, ej,
Jadę!
ja też jadę, ale...
Ej, dobra, ja lepiej do... No nie, dziewczyna mi ten. No to idę tutaj do... na... Idę...
Dziewczyna komuś usiadła w zielonym. Ale jak to wyszczela? A jak? Ej, umiesz trochę prowadzić wyścigówką?
No jakby...
W Disneylandzie takie coś jest.
No. I...
Dziewczyna znikła. Ej, my tu nie możemy wjechać.
Aha. To czekaj, czwarte autko.
I co teraz, bo nic nie... Dobra, ja już od razu do góry jedę.
No to ja też.
W sumie.
Ej, ogółem jak będzie tsunami albo lawa, to trzeba zejść, ale ja nie wiem, gdzie można się w tym skryć.
Chyba tsunami, woda jest taka czarna niby.
No, ale z...
Wulkan!
Wulkan trzeba zejść!
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Wulkanik explodout! Ej, to eksploduje! Jak to wywala!
Jak to rozwaliło!
Ej, ty rozumiesz, jak to wywala? Ej, rozumiesz, jak mnie to wywaliło prawie?
Jej, jak tam deskę wywali.
Ej, to wszystko tak rozwala.
Jej, jak to wywala. Chyba my możemy to tylko prze... Dobrze, że my...
Jak to... Ej, wejdź, wchodź tu na... <gasps> Dobrze, dobrze, że... Ej, słuchaj, słuchaj.
Walnęło!
Dobrze, że ja przeskoczyłam, bo mnie to prawie walnęło.
No mnie też, widzisz? No.
Ej!
Ała, walnęło mnie!
Co?
Nie cierpię tego.
No to ja w ogóle nic.
W ogóle daleko są te klocki, ale też mogą tak walnąć.
Ej, możemy tam polecieć, ale nic nam się nie stanie.
Nie stanie.
Jak mnie tu zaraz to czerwo...
Jak? Ty prawie mnie walnęło, już o jeden miałam.
A.
Ej, gdzie są? Chyba oni zginęli.
Nie, gościu tu lata.
Aha, jo.
Ja zginęłam!
Bakon tutaj lata, bakony tu latają.
Ej.
Znaczy bakon tutaj lata.
Ej, dobra, dobra, ja zginęłam, ja zginęłam.
Co, zginęłaś?
No.
O mój Boże.
No to ja sobie poczekam, aż będzie ten. Koniec.
Ja tam dalej kameruję, mnie prawie... No dobra.
To jest stacja benzynowa?
Stacja benzynowa w kolejnym odcinku, tak jak było na kanale tym.
Ale wiesz co, ja w ten film już dawno wywaliłam, ten co była stacja benzynowa.
Poważnie?
No. Eee, coś idzie na...
Może się chwilę...
Coś się tak daleko.
Ty, wywaliłam coś z półki i poleciało na drugą półkę. Co idzie? Nie ma żadnych chmur.
Ej, nie wiem, bo oni się tutaj schowali, a ja muszę...
Ej, ale nie ma żadnych chmur.
<gasps> Już myślałam, że spadam.
Ej, nie ma żadnych chmur. Nie ma żadnych.
No to jeśli idzie tsunami albo wulkan, to trzeba iść na dół.
Pewnie znowu lawa. Ja tak myślę, że trzeba iść na tą linkę tak.
Ej! Ej!
Co? Gdzie ty to lata?
Zginęłam.
Przez co?
Bo spadam z wysokości. <laughs> Znowu kończę kamerowanie.
Tsunami! Największe.
Naprawdę?
O, jakie to duże. Ja idę tam.
No to idź, ja będę was oglądać, tylko czemu nie, czemu ja nie mogę przed chwilą włączyć y, tego, ale ja y, już y, kameruję, ej, ja, ka- słuchaj, ja, słuchaj, ja kameruję, ale robię cięcie.
Idę na to. Idę na to. Idę na to. O nie! Nie Co, co? Dobra. To miasteczko mamy, więc dziwne, że w ogóle fajnie, ale fajnie w sumie.
No.
Poglądamy sobie domy, bo tak długo nie było i znowu coś, nie ma żadnej burzy.
Ej, to wygl- wiesz co mi te...
Popcorn! Popcorn! Chcę popcorn.
Ej, wiesz co mi przypomina to wesołe miasteczko?
Co?
Energylandia.
Jo, no byliśmy.
Widzisz te takie te...
Ja idę do góry znowu, bo coś pewnie będzie, bo cały czas nie ma chmur.
No to jak idzie?
Tak jak w tym wieżowu, wieżowcu.
No to jeśli nie ma chmur, no to może zaraz...
Gdzie ty jesteś?
No dopiero się spinam.
A jo.
Ała, wpadłam.
Wulkan!
O no.
Dobra, znowu. Jula. Jula. Jula, Ja mam jedno H P.
O, mam ziel...
Ja mam jedno H P. Nie, ja mam czerwone H P i to się...
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Ja spadłem z dużej wysokości.
Wulkanik R. No wulkan eksploduje, ej. Ej, no faktyka.
Jeju, no. Ej, prawie mnie walnęło.
Ej, bo to na ciebie leci wszystko.
No bo ja muszę latać, ale ja się boję, że zginę.
Ale... Get over... Jak karuzelę rozwaliło.
What? A ja się boję tutaj, bo, bo byli tutaj ludzie, ale no to tak eksploduje, że normalnie nie wiem.
Ej, nie wiem, co by eksplodowało najbardziej.
Czemu ty wybierasz zielona?
Nie wiem, bo... Ej, to jest to! Chcę to rzucić.
Co? Nie, nie da się.
Nie.
Ja po prostu latam.
Ty, szczątki...
A mnie dwa razy prawie walnęło.
Ej, wiesz, że to się zamienia w czarne?
Coś się w czarno zmieniło.
No, te klocki. <gasps>
I umarłam. Ja przez to, że dotknęłam klocka.
A ja siebie nie widzę i zginęłam ogółem.
Um, guys. Ja zginę.
Jak to wywala?
Ja idę zrobić cięcie. Jeju!
Jak to wywala? Ja cię...
Jeju! Jak klocek przyleciał i mnie znowu... Trzy razy już mnie prawie walnęło.
No to...
Na wulkan skaczę! Jestem na wulkan! Jakie, jakie szczęście można na wulkan skoczyć?
No to jestem na wulkanie.
Jesteś?
Ale zginęłam, ale ja nie wiem jak.
No właśnie, nie można tak.
A no bo... Dobra, ja robię cięcie.
Ja też robię.
Dobra.
Czekaj, bo ja jeszcze nie kameruję. No dobra, już? Ja tak...
Ej, kurczę, znowu jakieś...
No, mnie coś idą.
Ej, znowu takie ten...
Ej, znowu nie idzie mi.
Takie... No to znowu...
Ja, ja mam... Dziwnego dzisiaj mamy pecha, bo nic nie idzie.
No, ale super, bo by śnieżycy nie było, a my gdzie by tu się...
Śnieżyca była dwa
Ej, lawa na sto procent będzie!
Nie wiesz.
Albo nie, tsunami, bo takie te.
Fala taka. Nie, nie ma tsunami, bo fali takiej nie ma.
Ej, ja nie chcę... No to ja idę na dół, jak będzie tsunami, to się... Bo to jeszcze tak od razu nie przychodzi te tsunami.
Szybko się budujesz. No właśnie, albo jest po prostu tak da... No chyba tsunami, no.
No to... To ja nie wiem.
No.
Tsunami. Muszę iść do góry.
Guys, już było trzy razy, a mnie trzy razy <laughs> walnęło.
No to co? Ej, ile nas to gra? To to czemu oni tu do gry nie dołączyli?
Bardzo dużo pewnie. Nie wiem.
Cicho, bo tu nie ma żadnej piosenki, ale cicho. Może coś słyszę.
Tam coś jest. Ty, ktoś tu lata.
Gdzie?
No ktoś tu za gościem lata, albo to jest pszczoła, albo co. Nie wiem. Powiedz, gdzie leci, bo ja nie wiem.
E, nie wiem. Leci!
Gdzie?
Tu, w moją stronę.
Aha.
Ej, musimy jakoś tu przeskoczyć z tej strony.
No bo tam...
Musimy z tej strony przeskoczyć.
Nie, tutaj. A no jo, bo... Nie, tu. Tu.
No to...
Spokojnie damy radę.
Ono, ono... Aaaa! Zbyt... No!
O no. O fuck! Już zginęłam.
A ja nie!
Ja zginęłam.
Ale wiesz, z jakiej ja to wysoko...
I gościu się wywalił.
Ej, ja to przetrwałam z ludźmi.
Dobra, ja, e, ja ten robię cięcie.
No dobra, to ja też.
Może jeszcze dwie mapki.
Y, ja bym mogła ostatnią zrobić.
Ja dwie tam może zostawię.
No dobra, to też robię.
I dobra.
Czemu są... Chmury idą!
Chmury?
Wreszcie!
No ja nic nie widzę, ty typie.
Ale lecą i to naprawdę.
No ja jak to wywala.
Ej, no dobra, to ja chyba lepiej idę do jakiegoś domku, chodź ze mną.
Ja tutaj idę. Tu jest większe pomieszczenie niby na jakieś gry.
To ja też. Ej, no, czekaj, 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 czekaj. Ej, naprawdę coś idzie.
Mam okno, żeby iść. Nie, jo, jo, a oni tam na kolejce są.
Ej, no, można sprawdzić.
I oni tam są.
Ej, no.
I on, jeszcze dziewczyna się na dodatek spina. I oni się wszyscy spinają.
Wy nie wiecie, co idzie? A może...
Ty, a może to, a może tornado?
Co to? Ej, no właśnie. A jeszcze nie wiem.
Dobra.
Tornado chyba.
Nie.
Sztormy!
Szybko.
Usiadłam niechcąco, to mi...
Szybko. Szybko do domu! Dobra, jestem!
Ale jakim domu?
No tym żółtym, co ty...
Jezus Mary.
Jeju, a oni się... No chodź, gościu, szybko, szybko, szybko! Jeju, jak tą fontannę ty wypie...
Ale nie ma tu...
Przepraszam, wypierdoliło. Ja tak myślę...
A czemu tutaj nie ma tych chmur? Ej, to głupio wygląda bez tych chmur.
Jak to wywaliło? Prawie w mnie walnęło.
No to ja idę latać, nie żartuję, bo tu nie mo...
No, no.
Gościu mnie chce, ale jego nie chcę.
Jak, jak była burza, to ja e, się pamiętasz, jak my wtedy musieliśmy nagrywać i wtedy zgasło nam światło. Musieliśmy to, co graliśmy kiedyś w dzieciństwie, no to to wtedy musieliśmy...
Ej, gościu se lata i go to nie szczela ogółem.
Gdzie to zrobiło?
Ej, dobra, yy, może wychodzimy, co? I idziemy...
Ale i tak cię może to trafić.
No i co, że nie trafi? Nawet mnie już prawie trafiło. Ja nie wiem, gdzie to już...
No i dobro! Rozwaliło.
Gdzie?
Dobro, dom rozwaliło tutaj.
Ej, no fuck. Ej, to może nawet nam pod nami.
Ej, drzewo rozwaliło tam.
Ej, kończymy?
Ja idę. Ty, bo mnie coś wywaliło.
A mnie bardziej.
Co?
Już mnie nie ma, ja już zginęłem. Ej, może kończymy, co?
No nie, ej, ja mam jeszcze do kamerowania coś.
To ile masz?
Ej, ja mam trzynasta dwadzieścia dziewięć.
Dwunasta.
No dobra.
Dobra.
Dobra, to by było na tyle, tak jak zawsze. Kończymy ten film.
Było bardzo fajnie, chodź się tutaj przybliż.
Najfajniejszy, najfajniejszy film był to, że po prostu mieliśmy bardzo dużo op- opcji na to i wszystkich, i na katastrofę też mieliśmy.
I na katastrofę.
No, no i chodź tu, Gosiu, chodź, chodź, chodź! Chodź! No i tak tym właśnie z gościem jesteśmy, tak.
No i pa.
I